Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kocham te pagórki. Niewielu wie, że tuż przed święceniami kapłańskimi księża diecezjalni składają przyrzeczenia. Dla mnie, który posługuje w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, było to przyrzeczenie dozgonnej pracy w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Kocham te pagórki, więc ten ślub dla mnie jest również niezwykły. Z tyłu nie wiem, czy widać, z tyłu nie wiem, czy widać oprócz pięknego zachodu słońca, jest kościół parafialny, w którym przyjąłem chrzest pierwszego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Długa historia, ale zatrzymajmy się nad Słowem Bożym na dzień dzisiejszy. Ewangelia jest takim, można powiedzieć, rezumé, skrótem całej Ewangelii. Ten fragment, ten okruch ewangeliczny. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że tam mamy słowa, że będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Wiara nie sprowadza się tylko i wyłącznie do relacji ja-Bóg, ale również wiara reguluje relacje między mną a drugim człowiekiem. Zatem wiara nie jest sprawą prywatną. Wiara jest sprawą wspólnotową. Wiara jest sprawą międzyludzką. Wiara jest sprawą między nami. Kto sądzi inaczej, to się myli, bo tak powiedział sam Pan Jezus. Warto byśmy się nad tym zastanowili i nie zamykali przestrzeni wiary tylko do przestrzeni kościelnej, do przestrzeni zakrystii, ale żebyśmy spojrzeli na wiarę naszą szerzej. Nasza wiara wchodzi w społeczność. Moja wiara buduje społeczność. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.